Dawaj.
Jestem zmiotą.
Czekaj, tak szybko, nie mogę tak ruszać.
Mam fabrykę szufelek.
Sam jesteś jak szufelka. <laughs> Popielniczka.
Jeszcze mało jest. To trzeba poczekać.
No po prostu idealny kandydat na męża.
Nie piję, nie palę, gotuję. No.
Nie pije. Tutaj.
Ale jedna.
Oto jego. Nie pali, to było przed chwilą.
Coca-Cola, Coca-Cola.
<laughs> Nie pali.
To mnie zmolestowała, rozumiesz, członkini Stowarzyszenia Prawników. Nie mogę było mówić.
I teraz jak gotuję. <laughs> Nic nie włączone.
Ja ci żarcie zrobię, czekaj. Spoko.
Z czego jak lodówka pusta?
Hmm?
Jak lodówka pusta.
No to jest kwestia pójścia do sklepu, nie ma problemu. Nie masz popiołka sobie.
Tak, pójście do sklepu, godzina. Która jest godzina? 12:02.
Nie masz tutaj spożywczaka takiego? No nie jest na przykład, co
Mm-mm.
No tak. Ja nie piję.
Ale uwiecznienie oczywiście. Kamerzysta. Nie palę, piję, nie piję. <laughs> I gotuję.